Cisza to nie porażka. To broń, której większość mężczyzn nigdy nie nauczy się używać. Kiedy twoja dziewczyna znika bez słowa, twój instynkt krzyczy: walcz, błagaj, wyjaśniaj. Ale prawda jest brutalna. Mężczyzna, który goni za cieniem, już przegrał. Nie dlatego, że nie walczy, ale dlatego, że walczy z niewidzialnym wrogiem, własną potrzebą kontrolowania tego, co wymyka się z rąk. Oto paradoks, który zmieni twoje rozumienie relacji. Dlaczego mężczyzna, który przyjmuje odejście z kamiennym spokojem, często obserwuje, jak kobieta wraca? Nie dlatego, że udaje obojętność, ale dlatego, że nauczył się żyć w ciszy i w tej ciszy zbudował coś, czego ona nie może zignorować. Autentyczną siłę. Do końca tego materiału opanujesz fundament żelaznego umysłu, zasadę strategicznego oderwania. Nie chodzi o zimną kalkulację ani o grę. Chodzi o odbudowanie siebie na fundamencie, który nie jest zależny od obecności drugiej osoby. To różnica między mężczyzną, który błaga o powrót, a mężczyzną, który odbudowuje swoje życie tak skutecznie, że świat i ona zaczyna krążyć wokół niego. Kiedy ona znika, w tobie rodzi się próżnia. Ta próżnia to nie emocjonalna dziura, to pole bitwy. Większość mężczyzn próbuje tę pustkę natychmiast zapełnić. Wiadomościami, telefonami, scenariuszami w głowie, konsultacjami z przyjaciółmi. To błąd architekta, który próbuje budować dom na bagnie. Każda kolejna wiadomość, każde gdzie jesteś, to kolejna belka wbita w niestabilny grunt. Człowiek o żelaznym umyśle rozumie coś kluczowego. Cisza po odejściu to nie koniec struktury, to moment, w którym testujesz fundament. Jeśli twoja wartość, spokój i poczucie celu są zbudowane na jej obecności, runiesz. Jeśli są zbudowane na tobie samym, przetrwasz. I w tym przetrwaniu leży twoja przewaga. Kontrast behawioralny. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn. Obaj zostali opuszczeni bez wyjaśnienia. Pierwszy, nazwijmy go reaktorem, natychmiast sięga po telefon. Wysyła wiadomość, co się stało. Cisza. Kolejna. Możemy porozmawiać? Cisza. Trzecia. Proszę, chociaż powiedz mi dlaczego. Każda wiadomość to kolejna warstwa desperacji. Po tygodniu reaktor jest wyczerpany, gniewny, złamany. Ona, jeśli w ogóle obserwuje, widzi to i jej biologia reaguje na słabość odwróceniem się. Drugi, nazwijmy go architektem, czyta sytuację jak grę strategiczną. Ona zniknęła. Dobrze. To nie atak na niego, to test jego konstrukcji wewnętrznej. Architekt nie wysyła nic. Nie dlatego, że kalkuluje, ale dlatego, że rozumie podstawową zasadę. Cisza to przestrzeń, w której odbudowujesz fundament, nie walczysz o ruiny.
Przez pierwszy tydzień architekt obserwuje swoje reakcje, jak inżynier obserwuje pęknięcia w moście. Gdzie jest ból? W ego, w potrzebie kontroli, w strachu przed samotnością. Te pęknięcia to nie jego wrogowie, to mapa do przebudowy. Zasada działania. Kiedy ona znika, twoje pierwsze zadanie nie brzmi, jak ją odzyskać. Twoje zadanie brzmi, co w mojej konstrukcji było zależne od niej. Wypisz to. Twój spokój? Twoje poczucie wartości? Twoja struktura dnia? Każdy element, który załamał się w jej nieobecności, to słaby punkt twojej architektury. Teraz go naprawiasz. Nie dla niej, dla siebie. Bo mężczyzna, który trwa w ciszy, buduje coś trwalszego niż związek. Buduje siebie. Ludzie, szczególnie kobiety, są biologicznie dostrojeni do odczytywania głodu emocjonalnego. To mechanizm przetrwania wykształcony przez tysiące lat ewolucji. Kobieta czuje, kiedy mężczyzna jej potrzebuje i reaguje na to przewidywalnie. Cofa się. Nie dlatego, że jest okrutna, ale dlatego, że głód emocjonalny jest sygnałem braku zasobów wewnętrznych, a biologia nakazuje jej szukać siły, nie słabości. Oto, co większość mężczyzn nie rozumie. Każda wiadomość wysłana z miejsca głodu, tęsknię za tobą, wróć, porozmawiajmy, nie jest komunikatem miłości, to komunikat niedoboru. To transmisja, która mówi, nie jestem kompletny bez ciebie. I to właśnie ją oddala. Scenariusz praktyczny. Jest piątek wieczór. Minęły dwa tygodnie, odkąd ona zniknęła. Twój telefon wibruje. Wiadomość od wspólnej znajomej. Widziałam ją wczoraj. Wyglądała dobrze. Bawiła się z przyjaciółmi. Twój umysł natychmiast reaguje, więc nie jest złamana? Nie tęskni? Impuls mówi, wyślij jej coś, przypomnij jej, że istniejesz. Reakcja reaktora pisze, dobrze, że się dobrze bawisz. Ton obrażony, pasywno-agresywny, albo gorzej, myślałem, że to było dla ciebie ważne. To nie jest komunikacja, to błaganie opakowane w gniew. To głód emocjonalny w czystej formie. Reakcja architekta nic. Nie dlatego, że ignoruje informacje, ale dlatego, że rozumie strukturę gry. Jeśli ona się bawi, świetnie. To nie jego problem. Jego problem to dalsze budowanie siebie. Tego wieczoru architekt nie pisze do niej. Idzie na siłownię, czyta, pracuje nad projektem, który od miesięcy odkładał. Każda godzina bez reakcji to kolejna cegła w jego twierdzy.
Zasada działania. Głód emocjonalny jest wrogiem żelaznego umysłu. Rozpoznajesz go po jednym pytaniu: czy to działanie czyni mnie silniejszym, czy tylko łagodzi ból? Jeśli odpowiedź to drugie, zatrzymujesz się, nie działasz. Obserwujesz ból, akceptujesz go i pozwalasz mu przeminąć. To nie represja, to dyscyplina. To różnica między mężczyzną, który jest niewolnikiem swoich emocji, a mężczyzną, który je wykorzystuje jako kompas, nie jako dowódcę. W teorii gier istnieje koncepcja zwana przewagą alternatyw. Im lepsze są twoje opcje poza daną grą, tym silniejsza jest twoja pozycja w grze. W kontekście relacji, im bardziej kompletne jest twoje życie bez niej, tym bardziej magnetyczny stajesz się w jej oczach. To nie manipulacja, to matematyka ludzkich pragnień. Kiedy ona znika, większość mężczyzn zamraża swoje życie, czekają, obserwują telefon, przewijają jej social media. Życie zamienia się w purgatorium, nie naprzód, nie wstecz. To strategia przegranego. Żelazny umysł działa inaczej. Wykorzystuje jej nieobecność jako katalizator. Kontrast behawioralny. Po miesiącu. Reaktor. Jego życie wygląda jak park rozrywki po sezonie. Pusty. Wciąż rozmyśla o tym, co się stało. Jego przyjaciele widzą to. Jego rodzina widzi to. Co gorsza, on sam widzi to w lustrze. Reaktor wysłał jej pięć wiadomości w ciągu miesiąca. Wszystkie zignorowane. Teraz jest złamany i wściekły. Architekt. Jego życie eksplodowało postępem. Zapisał się na kurs, o którym myślał od lat. Odbudował relacje z przyjaciółmi, które zaniedbał. Jego ciało jest w najlepszej formie od lat, bo siłownia stała się jego świątynią. Architekt nie wysłał ani jednej wiadomości. Nie dlatego, że się nie przejmuje, ale dlatego, że jego energia jest inwestowana w coś produktywnego, własny wzrost. I oto co się dzieje. Ludzie to zauważają. Nowe kobiety zaczynają go zauważać. Jego obecność w świecie staje się silniejsza, a ona, gdziekolwiek jest, zaczyna to słyszeć. Zasada działania. Niezależny postęp to nie jest udawanie, że ci nie zależy. To faktyczne budowanie życia, które jest tak bogate, tak pełne celów i znaczenia, że jej nieobecność przestaje być centralnym faktem twojej egzystencji. Każdy dzień bez niej to dzień, w którym stajesz się silniejszą wersją siebie. To nie zemsta, to strategia, bo kiedy ona, i to jest kiedy, nie jeśli, w końcu sprawdzi, co u ciebie, zobaczy nie mężczyznę złamanego jej odejściem, ale mężczyznę, który wykorzystał odejście jako trampolinę.
C T A. Jeśli odczuwasz teraz dyskomfort, dobrze. Dyskomfort to sygnał, że twoja dotychczasowa strategia była błędna, ale żelazny umysł nie jest zbudowany w jeden dzień. To droga. Jeśli jesteś gotów odkryć kolejne fundamenty, mechanizmy, które przekształcają cierpienie w broń, samotność w twierdzę, kontynuujmy. Istnieje zjawisko psychologiczne zwane efektem Zeigarnik. Umysł ludzki jest obsesyjnie przyciągany do niedokończonych narracji. Kiedy historia nie ma zakończenia, mózg nie potrafi jej wypuścić. To dlatego niedokończony film męczy cię bardziej niż zły film obejrzany do końca. W kontekście relacji. Twoja cisza tworzy niedokończoną narrację w jej umyśle i to jest twoja przewaga. Gdy reaktor wysyła wiadomości, błaga, wyjaśnia, zamyka narrację. Ona wie wszystko. Wie, że cierpisz, wie, że potrzebujesz, wie, że kontroluje sytuację. Historia jest skończona, jej umysł może pójść dalej, ale kiedy architekt milczy, naprawdę milczy, tworzy próżnię informacyjną. A próżnia musi zostać wypełniona. Jej umysł zaczyna generować pytania. Ma co on robi? Jak się czuje? Czy w ogóle o mnie myśli? Każde pytanie to haczyk, który trzyma cię w jej świadomości. Scenariusz praktyczny. Minęły dwa miesiące. Ona widzi przez wspólnych znajomych twoje zdjęcie na wydarzeniu. Wyglądasz dobrze, uśmiechasz się. Jest z tobą grupa przyjaciół, w tym nowa kobieta. Nic romantycznego, ale ona tego nie wie. Efekt Zeigarnik uderza jak młot. Jej pierwsze pytanie to nie, czy mi się należy przeprosić? Jej pierwsze pytanie to, kim ona jest? Reaktor zniszczyłby ten moment. Widząc, że ona obserwuje jego social media, wysłałby wiadomość: hej, jak się masz? Natychmiastowa gratyfikacja i natychmiastowa utrata przewagi. Przekształciłby napięcie w rozwiązanie. Architekt? Nic, żadnej wiadomości, żadnego polubienia jej zdjęć, żadnej subtelnej interakcji. Jego życie płynie dalej, jak rzeka, która nie zatrzymuje się dla żadnego kamienia. A ona? Ona wciąż ma niedokończoną narrację i to zjada jej umysł. Zasada działania. Twoja niewidzialna obecność jest potężniejsza niż twoje desperackie próby bycia widzialnym. Żyj tak, jakby jej nieobecność była nieistotna. Nie blokuj jej. Nie usuwaj ze znajomych. Po prostu przestań istnieć w jej przestrzeni cyfrowej. Bądź widmem, które zostawia ślady sukcesu, ale nigdy nie błaga o uwagę.
Każdy znak twojego postępu, obserwowany z dystansu, to kolejny drut w jej klatce pytań. A pytania trzymają cię żywym w jej głowie silniej niż jakakolwiek wiadomość. Oto prawda, którą większość mężczyzn odrzuca. Prawdziwa obojętność nie jest chłodną kalkulacją, to nie jest maska. Prawdziwa obojętność rodzi się z miejsca głębokiego zrozumienia, że twoja wartość, spokój i cel są całkowicie niezależne od tego, czy ona wraca, czy nie. To najtrudniejszy filar do zbudowania, bo wymaga transformacji na poziomie tożsamości. Reaktor udaje obojętność, ale w środku jest burza. Sprawdza telefon co dziesięć minut, analizuje każdy znak, każdą informację zwrotną z zewnątrz. Wspólna znajoma powiedziała, że ona pyta o mnie. Co to znaczy? Reaktor jest jak żołnierz, który zakłada zbroję, ale pod nią drży, a drgania są słyszalne. Architekt buduje fortecę wewnętrznej obojętności przez fundamentalną zmianę pytania. Nie pyta, jak ją odzyskać, pyta, kim chce być niezależnie od tego, co ona robi. To przesunięcie jest sejsmiczne. Przenosi centrum grawitacji z niej na ciebie. I w tym momencie dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz potrzebować wyniku. A kiedy przestajesz potrzebować wyniku, twoje działania stają się czyste, wolne od desperacji. I to właśnie czuję. Kontrast behawioralny. Po trzech miesiącach ona pisze, krótka wiadomość, hej, jak się masz? Reaktor eksploduje wewnętrznie. W końcu, czas odpłaty. Pokażę jej, jak bardzo. Odpowiada w trzy minuty. Hej, dobrze, cieszę się, że się odzywasz. Jak ty? Ton. Entuzjastyczny, gotowy do rozmowy, gotowy do naprawy. Reaktor wszedł w grę z pozycji głodu. Ona to czuje. Trzy wymienione wiadomości później ona znów znika. Reaktor jest załamany. Znowu. Architekt czyta wiadomość, czeka. Nie trzy minuty, trzy godziny, może dzień. Nie dlatego, że liczy czas strategicznie, ale dlatego, że faktycznie ma w tym momencie coś ważniejszego do roboty. Kiedy odpowiada, ton jest neutralny. Wszystko w porządku, zajęty projektami. Ty? Żadnej desperacji, żadnego entuzjazmu. Tylko spokój mężczyzny, który ma pełne życie. Ona odpowiada. Rozmowa rozwija się. Ale teraz to ona próbuje utrzymać jego uwagę, bo architekt pokazał, że jego życie nie jest w stanie wstrzymania, jest w ruchu i ona musi dotrzymać kroku. Zasada działania. Forteca wewnętrznej obojętności buduje się przez codzienną praktykę. Każdego ranka zadajesz sobie pytanie, co dzisiaj zbuduję, co sprawi, że będę silniejszy, niezależnie od tego, kto wraca lub odchodzi.
Odpowiedź to twoja misja na dzień. Robisz to przez tydzień, miesiąc, trzy miesiące. I pewnego dnia zauważasz, że nie sprawdzasz już telefonu z nadzieją. Nie analizujesz jej działań, bo jesteś zajęty budowaniem czegoś większego, siebie. To nie jest zimno, to jest wolność. Część drugiej. Czwarty filar. Mechanika niewidzialnej obecności. Istnieje zjawisko psychologiczne zwane efektem Zeigarnik. Umysł ludzki jest obsesyjnie przyciągany do niedokończonych narracji. Kiedy historia nie ma zakończenia, mózg nie potrafi jej wypuścić. To dlatego niedokończony film męczy cię bardziej niż zły film obejrzany do końca. W kontekście relacji twoja cisza tworzy niedokończoną narrację w jej umyśle. I to jest twoja przewaga. Gdy reaktor wysyła wiadomości, błaga, wyjaśnia, zamyka narrację. Ona wie wszystko, wie, że cierpisz, wie, że potrzebujesz, wie, że kontroluje sytuację. Historia jest skończona. Jej umysł może pójść dalej. Ale kiedy architekt milczy, naprawdę milczy, tworzy próżnię informacyjną, a próżnia musi zostać wypełniona. Jej umysł zaczyna generować pytania. Co on robi? Jak się czuje? Czy w ogóle o mnie myśli? Każde pytanie to haczyk, który trzyma cię w jej świadomości. Scenariusz praktyczny. Minęły dwa miesiące. Ona widzi przez wspólnych znajomych twoje zdjęcie na wydarzeniu. Wyglądasz dobrze, uśmiechasz się. Jest z tobą grupa przyjaciół, w tym nowa kobieta. Nic romantycznego, ale ona tego nie wie. Efekt Zeigarnik uderza jak młot. Jej pierwsze pytanie to nie, czy mi się należy przeprosić? Jej pierwsze pytanie to, Kal, kim ona jest? Reaktor zniszczyłby ten moment. Widząc, że ona obserwuje jego social media, wysłałby wiadomość: hej, jak się masz? Natychmiastowa gratyfikacja i natychmiastowa utrata przewagi. Przekształciłby napięcie w rozwiązanie. Architekt? Nic. Żadnej wiadomości, żadnego polubienia jej zdjęć, żadnej subtelnej interakcji. Jego życie płynie dalej, jak rzeka, która nie zatrzymuje się dla żadnego kamienia. A ona? Ona wciąż ma niedokończoną narrację. I to zjada jej umysł. Zasada działania. Twoja niewidzialna obecność jest potężniejsza niż twoje desperackie próby bycia widzialnym. Żyj tak, jakby jej nieobecność była nieistotna. Nie blokuj jej, nie usuwaj ze znajomych, po prostu przestań istnieć w jej przestrzeni cyfrowej. Bądź widmem, które zostawia ślady sukcesu, ale nigdy nie błaga o uwagę.
Każdy znak twojego postępu, obserwowany z dystansu, to kolejny drut w jej klatce pytań. A pytania trzymają cię żywym w jej głowie silniej niż jakakolwiek wiadomość. Piąty filar. Forteca wewnętrznej obojętności. Oto prawda, którą większość mężczyzn odrzuca. Prawdziwa obojętność nie jest chłodną kalkulacją. To nie jest maska. Prawdziwa obojętność rodzi się z miejsca głębokiego zrozumienia, że twoja wartość, spokój i cel są całkowicie niezależne od tego, czy ona wraca, czy nie. To najtrudniejszy filar do zbudowania, bo wymaga transformacji na poziomie tożsamości. Reaktor udaje obojętność, ale w środku jest burza. Sprawdza telefon co dziesięć minut. Analizuje każdy znak, każdą informację zwrotną z zewnątrz. Wspólna znajoma powiedziała, że ona pyta o mnie, co to znaczy. Reaktor jest jak żołnierz, który zakłada zbroję, ale pod nią drży, a drgania są słyszalne. Architekt buduje fortecę wewnętrznej obojętności przez fundamentalną zmianę pytania. Nie pyta, jak ją odzyskać. Pyta, kim chce być, niezależnie od tego, co ona robi. To przesunięcie jest sejsmiczne. Przenosi centrum grawitacji z niej na ciebie. I w tym momencie dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz potrzebować wyniku. A kiedy przestajesz potrzebować wyniku, twoje działania stają się czyste, wolne od desperacji. I to właśnie czuję. Kontrast behawioralny. Po trzech miesiącach ona pisze. Krótka wiadomość. Hej, jak się masz? Reaktor eksploduje wewnętrznie. W końcu czas odpłaty, pokażę jej, jak bardzo. Odpowiada w trzy minuty. Hej, dobrze, cieszę się, że się odzywasz. Jak ty? Ton entuzjastyczny. Gotowy do rozmowy, gotowy do naprawy. Reaktor wszedł w grę z pozycji głodu. Ona to czuje. Trzy wymienione wiadomości później. Ona znów znika. Reaktor jest załamany. Znowu. Architekt czyta wiadomość. Czeka. Nie trzy minuty, trzy godziny, może dzień. Nie dlatego, że liczy czas strategicznie, ale dlatego, że faktycznie ma w tym momencie coś ważniejszego do roboty. Kiedy odpowiada, ton jest neutralny. Wszystko w porządku, zajęty projektami. Ty? Żadnej desperacji, żadnego entuzjazmu, tylko spokój mężczyzny, który ma pełne życie. Ona odpowiada. Rozmowa rozwija się, ale teraz to ona próbuje utrzymać jego uwagę, bo architekt pokazał, że jego życie nie jest w stanie wstrzymania, jest w ruchu i ona musi dotrzymać kroku. Zasada działania. Forteca wewnętrznej obojętności buduje się przez codzienną praktykę. Każdego ranka zadajesz sobie pytanie, co dzisiaj zbuduję, co sprawi, że będę silniejszy, niezależnie od tego, kto wraca lub odchodzi.
Odpowiedź to twoja misja na dzień. Robisz to przez tydzień, miesiąc, trzy miesiące. I pewnego dnia zauważasz, że nie sprawdzasz już telefonu z nadzieją. Nie analizujesz jej działań, bo jesteś zajęty budowaniem czegoś większego, siebie. To nie jest zimno, to jest wolność. Enceramento, synteza żelaznej siły. Oto, co zbudowałeś przez te lekcje. Nie są to techniki manipulacji. To jest kod honoru, zestaw filarów, na których stoi żelazny umysł. Architektura pustki nauczyła cię, że cisza po odejściu to nie koniec, to test fundamentu. Budujesz w tej ciszy, nie upadasz. Logika głodu emocjonalnego pokazała ci, że każda desperacka próba kontaktu to sygnał słabości, który ją odpycha. Siła leży w zdolności do obserwowania bólu bez natychmiastowej reakcji. Strategia niezależnego postępu nauczyła cię, że twoje życie nie może być w stanie wstrzymania. Każdy dzień to krok naprzód. Każde osiągnięcie to cegła w twierdzy, która przyciąga uwagę nie tylko jej, ale całego świata. Mechanika niewidzialnej obecności ujawniła, że twoja cisza tworzy napięcie, które jest silniejsze niż jakakolwiek wiadomość. Niedokończona narracja trzyma cię w jej umyśle. Forteca wewnętrznej obojętności dała ci najbardziej fundamentalną prawdę. Kiedy przestajesz potrzebować wyniku, stajesz się niezniszczalny. Twoja wartość nie jest negocjowana przez jej obecność lub nieobecność. To są fundamenty żelaznego umysłu. Mężczyzna, który je internalizuje, nie jest kimś, kto nigdy nie cierpi. Jest kimś, kto transformuje cierpienie w konstrukcję. Nie jest kimś, kto nigdy nie kocha. Jest kimś, kto kocha z pozycji siły, nie potrzeby. Wyobraź sobie siebie za sześć miesięcy. Może ona wróciła, może nie, ale to już nie ma znaczenia. Bo jesteś mężczyzną, który buduje, nie błaga, który działa, nie reaguje, który trwa w ciszy, jak skała w sztormie. Twoja wartość nie jest zależna od jej decyzji. Twój spokój nie jest zakłócony jej nieobecnością. Twój cel płynie przez ciebie jak rzeka, przez granit, nieugięty, niezmienny, niezależny. Ludzie to czują, kobiety to czują. Świat krąży wokół mężczyzn, którzy nie błagają o uwagę, ale zasługują na nią przez samą jakość swojej obecności. Cisza nie jest porażką. Cisza jest fundamentem, na którym budujesz fortecę. Kto panuje nad ciszą, panuje nad światem.